Cechy wibracji 1 z dnia urodzenia. Urodzeni pierwszego dnia miesiąca. Lubią być pierwsi i najlepsi. Mają zapędy do rządzenia i dominacji. Ambitni, silni psychicznie, nastawieni na osiąganie celów, ale też egoistyczni, uparci i niecierpliwi. Urodzeni 10. dnia miesiąca. Charyzmatyczni, umieją wpływać na innych, również tendencja do dominacji. Indywidualiści mający urok towarzyski, ale czasem zbytni perfekcjoniści lub krytyczni względem innych. Urodzeni 19 dnia miesiąca. Silne psychicznie, charyzmatyczne, szczodre. Osiągają sukcesy pomimo częstych przeszkód. Mogą mieć trudności z równowagą między własnym interesem a altruizmem. Urodzeni 28 dnia miesiąca. Połączenie przywództwa z pracą zespołową. Samodzielni, dyplomatyczni, intuicyjni. Mogą czuć rozdarcie między sercem a ambicją, a także brak rozpoznania i zrozumienia od innych. Daj znać w komentarzu, czy info zgadza się o tobie lub też nie.